W poniedziałek wczesnym rankiem zaczęły się prace związane ze zmianą oznakowania poziomego i pionowego w obrębie kieleckiego rynku oraz przyległych ulic. Ma to związek z wprowadzanymi zmianami w organizacji ruchu w tej części miasta, które podjęte zostały po konsultacjach z mieszkańcami. W rynku wprowadzony został zakaz wjazdu dla pojazdów mechanicznych. Nie dotyczy on samochodów zaopatrzenia dla obiektów zlokalizowanych przy rynku trzy i pięć oraz ulicy Koziej dwa w godzinach od szóstej do dwunastej, a także przejazdu rowerów. Wjazd odbywał się będzie jednokierunkowo od ulicy Piotrkowskiej wzdłuż północnej pierzei rynku, a wyjazd poprowadzony został wzdłuż pierzei wschodniej i dalej ulicą Dużą. Północna pierzeja rynku od strony ulicy Bodzentyńskiej jest fizycznie wygrodzona donicami ze zachowaniem możliwości przejazdu rowerów, ponieważ na północnej pierzei rynku wprowadzono kontraruch rowerowy w stronę ulicy Piotrkowskiej. Postój taksi przeniesiono z rynku na ulicę Bodzentyńską, z której ruch poprowadzono przez plac Świętej Tekli do ulicy Warszawskiej. Po zmianach dojazd do parkingu Centrum możliwy będzie wyłącznie od strony ulicy Pelca i Piotrkowskiej. Na ulicy Piotrkowskiej na odcinku od placu Konstytucji trzeciego Maja do skrzyżowania z ulicą Kozią obowiązuje już ruch jednokierunkowy oraz wprowadzono kontraruch dla rowerzystów. Na wysokości budynku magistratu wyznaczono kilkanaście miejsc postojowych. Na ulicy Koziej obowiązuje jeden kierunek ruchu dla pojazdów mechanicznych, to jest od ulicy Piotrkowskiej do ulicy Silnicznej. Natomiast istotnym novum jest wprowadzenie dwukierunkowego ruchu rowerowego. Na pozostałych ulicach, to jest Orlej i Warszawskiej, organizacja ruchu pozostaje bez zmian.